Hej, cześć, siemanko, z tej strony BDSM TV, witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanale, teraz Fagata x Natalisa Fiu Fiu Official Video. Widzowie, o 13 miała to premierę, mamy godzinę 16:39 w momencie nagrywania. Wy to widzicie o godzinie 18, jeszcze jeden odcinek dzisiaj będzie o 20. Ogólnie premier dzisiaj tyle nastrzelało, stary, że muszę to jakoś rozłożyć w czasie, tak? Muszę się jakoś postarać i muszę to wszystko sobie poukładać, tak? Na linii sobie dzisiaj będzie to jeszcze jeden i jutro będzie też trzy odcinki, ale nie o tym, widzowie. Fiu Fiu, Fagata, Natalisa. Od Fagaty dawno nic nie było, od Natalki, czyli mój baby, tak, też dawno generalnie nic nie było. Nie no, od Fagaty miesiąc temu był numer z Deichmanem, pamiętam. Po, po, po i był wcześniej, było wszystkie fajne od Fagaty, więc pamiętam generalnie to, widzowie. Zobaczymy sobie, jak to brzmi, jak to płynie, jak to wygląda. Oczywiście zostawcie suba, lajka i komentarz, jak jesteście nowi, albo jak jeszcze tego nie robicie. No i co, tytuł Fiu Fiu, nie wiem, czy to generalnie jest jakaś referencja do zadymki Fiu Fiu, czyli Xayoo, ewentualnie Meduski, 23 km mam do ciebie, Gabrysia Bąk z tej strony. No i co, zobaczymy. Nie, no widzę, żartuję. To nie jest tego. To nie BDSM TV, to Napalony TV, tak na serio. Widzowie, strolluję was. Napalony TV, widzowie, jest na miejscu. Nic się nie zmieniło, widzowie, to był troll. Kogo udało mi się wkręcić, stary, że to nie ja jestem, tylko to jest jakiś inny gościu, to napiszę jeden, nie? <laughs> Kogo udało mi się wkręcić, widzowie, szczerze, taka soczysta jedynka w komentarzu, nie? Ja pierdolę. To będzie 10 wkrętek na jecie. Lecimy z tym, widzowie. Fagata x Natalisa, Fiu Fiu, let's go.
Widziałaś, jak te szmaty wyglądają?
Ale teledysk, ty, ten teledysk jak tego. Jak się nazywała ta bajka taka, wiecie, o co chodzi, nie? Ja już jestem stary, więc ja nie pamiętam generalnie, widzowie, bajek, ale no to, co było ten taki gościu z wąsem niebieski, taka różowa właśnie była dupeczka w tym. Jak się to nazywało? Leniuchowo? Albo nie? A chuj wie, ale była taka bajka. Kto ją pamięta, jest prawdziwą legendą.
Widziałaś, jak te szmaty wyglądają? Ona, my, kurwa.
Uuu.
<laughs> Nie mają podjazdu, Natalka.
Uuu. Nie ma opcji.
Jebać je.
Nie no, ostro powiedziałem, ja pierdolę, może niektóre. Dobra, dobra, dobra. Lock in.
<laughs> Nie mają podjazdu, Natalka. A jebać je.
Go girl! Po, po!
U mnie się pali kali, u ciebie bagniak spemowa. Jak ci cipki nie wyliżę, no to przestań mu gotować. Nie
Wow, dobra, W verse, ale widzowie, każdy, kto się boi robić tak zwaną patelnię w żargonie łóżkowo-seksualnym, jest lamusem, tak naprawdę, widzowie. Nie brzydźcie się robić patelni. W ogóle uważam, że to jest moja generalnie opinia, nie wiem, czy to jest hot take, czy nie hot take, ale uważam, że robienie patelni powinno być bardziej priorytetyzowane niż robienie z Geryloda na początku, wiesz, wszystkiego, nie? Na początku wszystkiego. Najpierw patelnia, a dopiero później z Gerylodzik, ewentualnie z Gerylodzik na koniec, bo wydaje mi się, że wtedy stymulacja i generalnie tempo rozgrywki jest zdecydowanie większe. Scaling wtedy odpierdala się niesamowity.
ciebie Jak spemowa, jak ci cipki nie wyliżę, no to przestań mu gotować. Nie ma być 50-50, on ma wszystko ci kupować. Nie jesteś jego mamą, ma się tobą opiekować. On się nie chce spotkać ze mną.
To jest... Hell no, adlib tam był, ej, ale generalnie widzę, co myślicie o tym, że 50, że musi wszystko kupować dla dupki. To jest generalnie ciekawa sprawa, ale w sumie nie chcę mi się gadać o tym. Ostatnio gadałem o tym z koleżanką przez chyba 4 godziny i skończyło się na tym, że się pokłóciliśmy, nie? Więc chyba nie chcę się wypowiadać na ten temat. Ale to zależy, nie? Ja na przykład mógłbym wszystko fundować, jakbym miał swoją baby stary, którą kocham nad życie stary, to wiesz. Ona niech tylko ładnie wygląda, pachnie, gitara się ma, nie? Dla mnie to nie jest nic złego, dla mnie to nie jest nic złego, uważam, że to jest W.
Nie jesteś jego mamą, ma się tobą opiekować. On się nie chce spotkać ze mną, no bo się boi, że następny numer to nawinę właśnie o nim.
Rel! Serio, to jest prawda akurat, znaczy nie, nawet nie kwestia tego numeru, ale ja się nie spotykam z ładnymi dziewczynami, bo się ich kurwa boję, tak szczerze, nie? Bo ktoś nas spotka na mieście i powiedzą, ja pierdolę, taki lamus z taką zajebistą dupeczką i wtedy będzie mi przykro, dlatego się nie spotykam z baddies tak zwanymi, wiecie o co chodzi, więc totalnie rozumiem ten wers jest akurat o mnie, nie?
Ze mną, no bo się boi, że następny numer to nawinę właśnie o nim. Czy lubi mój charakter, czy mój wygląd jak z porno.
Ja pierdolę, ale tam... Przysiady, przysiady, Well Fitness vibes.
Numer to nawinę właśnie o nim. Czy lubi mój charakter, czy mój wygląd jak z pornoli. Chciałam oddać jemu serce, on chciał dupę, co kto woli. Każda poznała chyba kiedyś tego typu typa, co płacze ci jak cipa, przy ziomkach to bandyta. On w domu
To nie o mnie akurat, to nie o mnie, to nie o mnie, ale to pewnie o kimś z was, widzowie, to pewnie o was, kurwa, cwaniaki.
tego typu typa, co płacze ci jak cipa, przy ziomkach to bandyta. On w domu ma kobietę i tak mnie o randkę pyta. Nie chcę chłopaka rapera, jak się ze wszystkimi bzyka. Wchodzę do pokoju, słyszę.
Nie chcę chłopaka rapera, jak się z wszystkimi bzyka? Yo, yo, ej, ej, <laughs> nie, żartuję.
Nie chcę chłopaka rapera, jak się ze wszystkimi bzyka. Wchodzę do pokoju, słyszę tylko: nie chcę z wami gadać, więc możecie wy.
Możecie wykurwiać, chyba o to chodzi w tym wersie. Ej, na razie mi się podoba, to jest taka mocna, ten numer to jest mocny, tak zwany, nie, moc pizdy na wysoką skalę, o tak bym to nazwał ten numer, nie? MPNWS, nie? Moc pizdy na wysoką skalę, tak uważam, że równie dobrze tak mógłby się ten numer nazywać, nie? Mimo że jestem mężczyzną, wiecie, jestem umieśnionym, heteroseksualnym, białym mężczyzną, jestem w stanie wyzwolić swoją moc pizdy i wajbować się do tego kawałka, widzowie. Jeżeli wy się wstydzicie, to nie wstydźcie się, widzowie, to nic złego. Każdy ma w sobie trochę cipki.
Słyszę tylko: nie chcę z wami gadać, więc możecie wy. Gadają o nas szmaty, mamy to wy.
Uhu, w piździe!
Nie twoja liga, nie jesteś gotowy.
Ej, co to jest za nowy wave w ogóle, bo ja zauważyłem to gdzieś w necie już, że laski sobie robią jakieś marki albo jakieś napisy na włosach. Pojebany wave, w sensie nigdy nie widziałem tego kiedyś, ale to jest chyba nowy swag, tak? Teraz dziewczyny tak robią? Mocna, mocna jazda tak zwana.
Mamy to wy. Nie twoja liga, nie jesteś gotowy.
Rel.
Wchodzę do pokoju, słyszę tylko: Nie chcę z wami gadać, więc możecie wy.
Wypierdalać.
Gadają o nas szmaty, mamy to wy. Nie twoja liga, nie jesteś gotowy.
Ej, ale ja wiem, że jak ja bym był dziewczyną, to by był taki jak one, tak szczerze. Jakby czuję w środku moją inner bitch, tak szczerze, i czuję, że właśnie gdybym był dziewczyną, to byłbym taki sam. Jakby nie wiem czemu, ale mam feeling stary, że słuchałbym tego i nosił krótkie spódniczki stary i bejtował tego, bejtował spermiarzy. Na 100% by tak było, tak szczerze. Byłbym taką suką on fleek, nie? Bym sobie robił pazy cały czas, ja pierdolę. Pojebane, ale tak by było, nie?
Gadają o nas szmaty, mamy to wy. Nie twoja liga, nie jesteś gotowy.
W dupie! Rel!
Chcę mi stawiać za ocean fly out. I tak go na mnie nie stać, lepiej niech wypierdala.
Aha, nie stać mnie na ciebie, Natalisa? Ja pierdolę, to o mnie wersy. No to chuj, widzowie, szukam kobiety do stałego związku od lat 18 do lat 100.
Za ocean fly out. I tak go na mnie nie stać, lepiej niech wypierdala.
Ej, dobra, ale ta scena była epicka akurat, czekaj.
Stawiać za ocean fly out. I tak go na mnie nie stać, lepiej niech wypierdala.
Nie zdążyłem zatrzymać, nie? Ale kto ma wiedzieć, ten wie.
Mamy ten sam problem, chcemy brać, a nie dawać. Jak nie kupisz mi pierścionka,
<laughs> Mamy ten sam problem, chcemy brać, a nie dawać? O, akurat zatrzymałem. Kurwa, co to jest w ogóle za teledysk, stary? Nie no, dzisiaj widzowie, miałem nagrywać odcinek po odcinku, ale robię przerwę po tym odcinku, no Didi. Chcemy brać, a nie dawać? No ale wiesz, ten wers niby ma sens, z drugiej strony nie ma, nie? Bo wiesz, można też brać, nie? Ale można też, <laughs> nie no dobra. Ale nie, no wiecie, o co chodzi, nie? Można by było ten wers bardzo elaborate, nie? Można by było ten wers bardzo, <laughs> bardzo rozwinąć, tak?
mamy ten sam problem, chcemy brać, a nie dawać. Jak nie kupisz mi pierścionka, to nie mamy o czym gadać. Ja to
Kupię ci pierścionek z HM, a i co wtedy, Nataliska, co? Polecisz na mnie, kupię ci pierścionek z HM, a nawet 5 ci kupię takich sygnetów. Według mnie W ryż.
a nie dawać. Jak nie kupisz mi pierścionka, to nie mamy o czym gadać. Ja to behawiorystka, wytresuję wszystkie suki. Swoja własna szefowa, za żaden hajs mnie nie kupisz.
Okej?
Czemu tylko szczekasz? Mogłabyś spróbować ugryźć. Najbardziej zła ze wszystkich, od kołyski aż do trumny. Wchodzę
Najbardziej zła ze wszystkich, to nie chodzi o to, że ona jest zła, że jest taka zła, tylko chodzi o to, że ona jest baddest of them all, baddest, nie? Buddy, buddy, nie? Że jest złą suką. Yeah, I got you, bro, I got you, bro.
spróbować ugryźć. Najbardziej zła ze wszystkich, od kołyski aż do trumny. Wchodzę do pokoju, słyszę tylko: nie chcę z wami gadać, więc możecie wy.
Wypierdalać.
Gadają o nas szmaty, mamy to wy.
Cipie.
Nie twoja liga, nie jesteś gotowy.
Ej, zajebiste w ogóle te spodnie, także widzowie, nie wiem, bo ja wiem, że wiele z was dziewczyn generalnie, Fagata czy Natalisa są w jakiś sposób inspiracją dziewczyny, nie? Więc myślę, że generalnie te spodnie, myślę, że fajnie jakby weszły do mainstreamu, one generalnie fajnie leżą, fajnie wyglądają w ogóle, więc dziewczyny, czekaj, jak to się mówi? Nie idź do tego sklepu, w którym są te spodnie. Biegnij, kurwa, wiesz, o co chodzi? No, to taki trend.
Gadają o nas szmaty, mamy to wy.
Kupcie takie spodnie, dziewczyny, one fajnie wyglądają, taki kolor i w ogóle.
Nie twoja liga, nie jesteś gotowy.
Wchodzę do pokoju, słyszę tylko: nie chcę z wami gadać, więc możecie wy. Gadają o nas szmaty, mamy to wy. Nie
Ej, fajny, ten refren taki kurwa catchy się wydaje, nie? Że jak dużo razy podsłuchasz, to on się będzie wkręcał w głowę. Ale overall zwrotki bardziej mi się podobają. Zwrotki mają więcej mocy, więcej mają zwrotki i tego, nie? Więcej mocy, więcej, kurwa, więcej mocy pizdy jest zwrotka, wiesz, o co chodzi? Refren jest też taki, jest taki body, ale zwrotki lepsze według mnie.
twoja liga, nie jesteś gotowy. Ja to bogata szmata, chcę bogatego kutasa. Jestem serio złą suką, ze mną przelot.
Yo! Dobra, ej, ten wers był epicki, kurwa. Ej, ten wers? Dobry w chuj, pa.
To bogata szmata, chcę bogatego kutasa.
<laughs> Ja!
Jestem serio złą suką, ze mną przelot pierwsza klasa.
<laughs>
Tak dobrze mnie wyruchał, że się prawie zakochałam. Ale ja nie łapię takich uczuć, sobie przypomniałam.
Yo!
Ja dziwko dla kultury przesuwam dalej granice. Mój impact taki duży, napiszą o mnie w kronice. Ilu chciało moje miejsce zająć, nawet nie policzę.
Okej.
Jak kurwy mnie hejtują, nadstawiam drugi policzek.
Ja na zgodzie, ej, dobra. Ej, szczerze, ta końcówka, ej, ta końcówka, bro, ej, ta końcówka, bro, to jest najmocniejsza rzecz, którą ona nawinęła kiedykolwiek w karierze. Nie było nigdy, ej, nie, nie, nie. Randy siłek.
Bogata szmata, chcę.
Ej, ta końcówka, starej, kurwa, się wzruszyłem, nie?
Nie twoja liga, nie jesteś gotowy.
Patrz to, nie?
Ja to bogata szmata, chcę bogatego kutasa. Jestem serio złą suką, ze mną przelot pierwsza klasa. Tak dobrze mnie wyruchał, że się prawie zakochał.
<laughs> Dobra, nie, no ten numer jest kurwa epicki, tak szczerze. Uważam, że ten numer jest tak epicki, stary. Nie, no i ta końcówka jest tak mocna, że to jest chuj, nie? Naprawdę.
Ja to bogata szmata, chcę bogatego kutasa. Jestem serio złą suką, ze mną przelot pierwsza klasa.
Okej.
Tak dobrze mnie wyruchał, że się prawie zakochałam.
<laughs>
Ale ja nie łapię takich uczuć, sobie przypomniałam. Ja dziwko dla kultury przesuwam dalej granice. Mój impact taki duży, napiszą o mnie w kronice.
Że napiszą o mnie w kronice.
Ilu chciało moje miejsce zająć, nawet nie policzę. Jak kurwy mnie hejtują, nadstawiam drugi policzek.
<laughs> No!
Wchodzę do pokoju, słyszę tylko.
Nie no, ta końcówka jest tak mistrzowska, że to jest chuj, ej. Ta końcówka jest takie mistrzostwo niesamowite, że to jest niesamowite. O, na freestyle!
Słyszę tylko.
A. <laughs> A, bro, no, no, no. Ja wyszedłem ze sprawy. Załatwiam sprawy, my. Ej, epicka jest ta piosenka, także ja pierdolę, jakbym był dziewczyną, ej, szczerze wam powiem, nie? Dla wszystkich dziewczyn wiadomość teraz. Jak ja bym był dziewczyną, stary, słuchał tego numeru, to bym był wyzwolony jak chuj, nie? Ja pierdolę, albo jakbym zrobił taki numer, no stary! Czuję się tak silny, mimo że nie jestem kobietą teraz, że to jest niesamowite, nie? Ej, naprawdę, taki pussy power z tego bije. Najbardziej, ej, to wydaje mi się, że to powinien być hymn wszystkich złych suk, nie? Tak mi się wydaje, nie? Hymn każdej złej suki, nie? No Diddy, stary. Hymn każdej certyfikowanej złej suki. Naprawdę, nie? Epickie to było. Ale ta końcówka mi rozjebała system, nie? Ta końcówka Szalony, refren fajny, catchy, fajny refren taki, że wiesz, se pogwiżdżesz, nie? Możesz kogoś gwizdać do tego refrenu, wiesz, o co chodzi. Ale zwroteczki stare, zwroteczki top, nie? Zwroteczki top, zwroteczki w ogóle takie kurwa mięsne, no zajebiste te zwrotki były. Nie no, fajne, mi się podoba, mi się bardzo podoba, tak szczerze. Bo wiecie, no, każdy ma w sobie inner lesbijkę, tak? Każdy ma w sobie inner suczkę, inner, wiesz, inner body, a ja czuję, że w środku mam właśnie dużo takich atrybutów, więc tyle ode mnie, widzowie. Dajcie znaka, co wy myślicie o numerze, dajcie znaka, co myślicie o reakcji. Zostawcie oczywiście wasz wideo w komentarzu. Ale mam sleepy voice w ogóle, ja pierdolę, czy jakaś dziewczyna się tym zajarała? Niech napisze jeden. Tak, pozdrawiam was serdecznie i życzę wam miłego wieczorku i buziaczki. Śledźcie kanał, będzie dużo tematów generalnie, widzowie, na przestrzeni dni, więc fiu, fiu.